Witam wszystkich. Jesteśmy w Krakowie na zbiorniku w Przylasku Rusieckim i chcielibyśmy przedstawić dzisiaj drużynę wędkarzy wyczynowych Fish Point Matrix, która bierze udział w najbardziej prestiżowych zawodach wędkarskich w Polsce w Spławikowym Grand Prix. Przedstawcie się może.
Mariusz Lejda.
Szklarz Szymon.
Mateusz Oktapski.
Tomek Bronicki.
No właśnie, i kilka zdań byśmy chcieli tutaj od Was usłyszeć. Łowicie na zawodach ogólnopolskich, zawodach lokalnych. Jak Wam idzie w tym roku przynajmniej?
Jak nam idzie? Średnio nam idzie. <laughs> Są lepsze wyniki i gorsze. Generalnie tutaj na naszym podwórku zajmujemy wysokie miejsca, jednakże w kraju jest troszkę gorzej.
Poza jednym wyjątkiem.
Jest gorzej, ale to wiadomo, że są zawody, natomiast no w Bydgoszczy była bardzo ładne wyniki osiągnęliście przecież, tak?
Tak, nawet drużynowo zajęliśmy czwarte miejsce. Ja byłem szósty.
No właśnie, więc no, ryby rybami, ale też wyniki są niezłe. A jak przygotowujecie się do tych zawodów? Ile to trwa? Jak długo to trwa?
Może Tomek powie.
Ile to trwa? Zawody trwają 2 dni, ale jest obowiązkowy trening w piątek, który trzeba odbyć, ale przyjeżdżamy na ogół w czwartek rano. Trenujemy, powiedzmy, we własnym zakresie. W piątek, tak jak mówię, obowiązkowy trening, potem dwie tury 4-godzinne w sobotę i w niedzielę. Tak to wygląda.
Ale to, jak rozumiem, są zawsze wyjazdowe gdzieś te zawody, więc musicie jednak przejechać, tam się jakieś mieć miejsce zamieszkania i cały czas trenujecie, później są zawody, tak?
Tak, dokładnie.
Okej. Więc tak to wygląda, ale czy wy macie jeszcze jakiś czas, bo oprócz tych zawodów ogólnopolskich jeszcze tu macie na miejscu dużo różnych zawodów. Czy wy macie czas na ryby jakieś takie normalne? Łowicie <laughs> normalnie ryby rekreacyjnie?
A raczej nie.
Nie ma takiej możliwości, tak?
Raczej nie, tylko zawody.
Więc zawody są dla Was rzeczą najważniejszą. No też taka jest rola wyczynowych wędkarzy. Jakie ryby łowicie?
Przede wszystkim na zawodach łowi się leszcze i płocie. To jest taka główna ryba zawodnicza. Na rzekach jazie ewentualnie.
Jeszcze trzeba dodać ukleje, które niestety są ważne, ale często zaniedbywane.
Tak, pewnie jest inna metoda łowienia uklei, inna metoda łowienia leszczy, inna metoda łowienia innych ryb, tak? Trzeba się dostosować do warunków.
No zdecydowanie. Ukleje trzeba łowić szybkościowo.
Jest duża różnica między każdym gatunkiem. Płocie się łowi zupełnie inaczej niż leszcze, chociaż czasem się oczywiście trafiają przyłowy. No to nie ma jakiejś takiej bardzo sztywnej reguły, ale można jakieś prawidłowości wychwycić.
Tylko trzeba powiedzieć, że na naszych wodach tutaj krakowskich zdecydowanie zmalała populacja płoci i wygranie zawodów, przynajmniej tak było w tym roku i w zeszłym roku, to przede wszystkim leszcze.
I rozumiem, że podczas zawodów mamy jakąś klasyfikację, tak? Kto bierze udział w tej drużynie? Jacy są członkowie tej drużyny? Bo tutaj musimy przypomnieć, że nie mamy całej drużyny, bo to nie jest cała drużyna Fish Point Matrix, tak?
Drużyny występują, to są reprezentacje kół tak naprawdę. I jest tam 10 drużyn bodajże, które reprezentują koła. Są to trzyosobowe drużyny.
Ale w Grand Prix Polski występują inne drużyny, tak?
W Grand Prix Polski występuje pięcioosobowa drużyna, trzech seniorów, kobieta i junior.
Juniora mamy tutaj, tak?
Tak,
Który się...
Juniora mamy z sobą.
Tak. Jak ci idzie na tych zawodach ogólnopolskich?
No przede wszystkim wielki stres, no bo to pierwszy rok, więc to nie jest też takie łatwe dla mnie. No ciężko ogólnie jest.
Ogólnie jest ciężko, ale sobie dajesz radę, rozumiem, tak?
No w miarę to jakoś idzie, w miarę to jakoś idzie.
Bardzo się stara, jest pojętny.
Okej, w porządku. Słuchajcie, mamy dla Was dzisiaj taką nietypowe zadanie. Zaprosiliśmy Was tutaj nad zbiornik w Przylasku Rusieckim, abyście porywalizowali ze sobą. To znaczy damy Wam pewne zadanie. Będzie polegało na tym, że będziecie łowić na cztery różne zanęty. Zanęty firmy BAIT-TECH, której jesteśmy dystrybutorem i o których troszeczkę na pewno już słyszeliście, bo też łowiliście na nie. Każdy z Was otrzyma swoją zanętę i będziemy spróbowali coś złowić na tym naszym zbiorniku. Będziemy łowili głównie na tyczki, tak? Tutaj.
Tak, mamy rozłożone tyczki, będziemy łowić tyczkami.
Więc pokażemy także wszystkie elementy, które będą potrzebne do tego, aby dobrze łowić na tyczkę, a więc przygotować się do takich zawodów wyczynowych. Więc co, zabieramy się do roboty w takim razie, panowie, dobrze?
Tak jest.
Okej, w porządku, dziękujemy. Dobra. Kilka zanęt BAIT-TECHa, które dzisiaj będą brały udział w naszych zawodach. Oczywiście mamy pierwszego zawodnika, który otrzyma zanęty BAIT-TECH. W tym przypadku będzie to zanęta leszczowa, taka typowa na leszcza. BAIT-TECH Omen. Zobaczymy, jak się sprawdzi tutaj na tej wodzie. Tak właśnie. Jest to zanęta dosyć specyficzna, bo jedna z nielicznych na rynku jest o zapachu takiego mocnego czosnku, że mamy nadzieję, że akurat się sprawdzi na rybach, które tutaj pływają. Głównie leszcze, ale także powinny wchodzić to w płotki, jakieś krąpie. Myślę, że tutaj ona będzie mogła...
Zobaczymy.
Zobaczymy, jakie będziemy mieli efekty. W każdym razie to jest zanęta dla Ciebie. Dobra.
Mariusz, dla Ciebie nowość w tym roku. Nie tak dawno, parę miesiąc temu bodajże na rynek europejski weszła zanęta ProNatural Brim. Jest to taki bardzo słodka mieszanka z wyczuwalną, taką bardzo mocną nutą karmelu. Zobaczymy, jak ona się tutaj sprawdzi. Myślę, że większość ryb, które tutaj pływają spokojnie, powinny wchodzić w tą zanętę. Mam nadzieję, że połowisz na nią nieźle i będziesz mógł nam pokazać pod koniec niezły wynik. Ok?
Oby zobaczymy.
Zobaczymy, dobra. Ty otrzymasz taką najbardziej charakterystyczną dla BAIT-TECHa zanętę o zapachach rybnych. Jedna z najlepiej sprzedających się zanęt BAIT-TECHa, czyli Special G Green, w połączeniu z zanętą konopno-halibutową. Będzie to taka mieszanka rybna, która może nie ściągnie nam drobnych ryb, ale powinna ściągnąć nam duże ryby, które tu też pływają i zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz.
Okej.
Natomiast Szymon dostanie ProNatural. ProNatural jest to zanęta, która w Europie, głównie na Wyspach Brytyjskich, ale także w Holandii, Niemczech zdobyła bardzo dobre wyniki, na nią się łowi. Myślę, że ta zanęta to jest taki uniwersalna propozycja dla tych wszystkich, którzy szukają zanęty płociowej, leszczowej, na takie ryby, które są w polskich wodach najbardziej są najczęściej łowione. Więc myślę, że akurat to będzie dla Ciebie dobry, dobry, dobry start na te zawody. Zobaczymy, jakie będą efekty. Oprócz zanęt, które nasi zawodnicy otrzymali, dodamy jako bonus dla tych, którzy oczywiście będą chcieli, pelety o małej średnicy, które być może pozwolą zwabić większe sztuki. Zarówno pelety z mączki rybnej, jak i pelety z mączki halibutowej, które są dłużej rozpuszczają się w wodzie. Ponadto kukurydza w puszce, która też powinna przyciągnąć większe osobniki. Zobaczymy, co z tego wyniknie i na koniec podsumujemy te zawody i zobaczymy, jakie ryby połowili. Mamy tutaj zanętę ProNatural Brim, ale chodzi nam o pokazanie, w jaki sposób przygotować zanętę, niezależnie od tego, jaka ona jest. Oczywiście warunki są jakie są, pada nam deszcz i troszeczkę nam się pogoda pogorszyła, ale myślę, że jakoś uda nam się to pokazać. Więc słuchaj, co na początku robimy przy konstruowaniu zanęty takiej?
Na początku przygotowujemy ziemię. Ja już wcześniej sobie tutaj przygotowałem ziemię. Jest to 3 paczki argili brązowej i jedna paczka ziemi bełchatowskiej. To jest ta ziemia już wcześniej jest przygotowana i przetarta.
Ta ziemia jest po co?
Ta ziemia jest dla zubożenia mieszanki.
Z ułożenia?
Też chodzi tu przede wszystkim o to, <clears throat> jeżeli mamy jokersa, że jest dobrym nośnikiem do tego typu przynęty. My dzisiaj nie będziemy łowić z jokersem, tylko z białymi robakami. A jednakże ja ziemię zawsze dodaję.
No to także obciąża zanętę, prawda?
Obciąża.
Inaczej ta zanęta pracuje po dodaniu ziemi niż byśmy rzucili samą zanętę po prostu rozrobioną z wodą, tak?
Też dokładnie tak.
Dobrze, jak mamy rozrobioną ziemię i co teraz?
Otwieramy paczkę. To jest 2 kilo zanęty. I będziemy ją dowilżać.
Mhm. I dowilżamy. Nie robimy tego oczywiście gwałtownie, nie wlewamy całego litra wody na przykład.
Nie, to z umiarem wszystko.
I jaka konsystencja tego powinna być?
Nie może to być przemoczone, bo jak będzie przemoczone, to też to nie będzie pracowało odpowiednio.
Czyli tutaj tylko dodajemy wodę i doprowadzamy do takiego stanu, na którym nam zależy, tak?
Tak jest. A chwilę trzeba odczekać, żeby ta zanęta wypiła tą wodę, bo ona się przesuszy.
Mhm. I później co robimy? Po tym, kiedy ona już wypije tą wodę, jak gdyby odstaje, co się robi?
Później trzeba będzie przetrzeć przez sito tą zanętę.
Przecieramy przez sito i następnie?
No i następnie będziemy łączyć tą zanętę z ziemią.
I po połączeniu jeszcze domaczamy.
No, możemy dokleić na przykład lianda kolerem też. To wszystko w odpowiednich proporcjach trzeba to dobrać.
I czy potem jeszcze przecieramy to przez sito, czy już zostawiamy?
Nie, nie, ja nie przecieram, ja po prostu łączę.
I po zakończeniu dodajemy od razu jakieś robaki, dodatki, czy jak to robimy?
Tak, dodajemy robaki, no i lepimy kulę.
Robimy kule i kule są jakieś różne, czy...
No, takiej wielkości, no, wielkości można powiedzieć pomarańczy lub no jaką kto ma dłoń.
A czy jakoś dolepiasz kule, czy one mają różną spoistość? Jak to wygląda?
Tak, też to się tak robi, że część kul może być dolepiona klejem, a część mniej.
No w porządku, zobaczymy jeszcze później, jak już ta zanęta będzie przygotowana, gotowa i pokażesz nam.
Trzeba
Tak, bo ona wysusza się i trzeba ją co jakiś czas domaczać jeszcze przed przygotowaniem, przed przetarciem na sicie, tak.
przed przetarciem.
Dobrze, i pokażesz nam później, jak tutaj te kule będą ulepione i jak tylko będzie wszystko gotowe, to zobaczymy, jak będziesz nęcił.
Dobrze.
Wyniki, jak widać, trochę dołowiłeś. Co tutaj mamy?
No, same płotki, piękny karaś i parę okoni. Ale głównie płotka dzisiaj brała.
Płotka brała. Czyli wyniki generalnie chyba jak na pierwszy raz tutaj to bardzo fajne.
Bardzo fajne, przyzwoite.
Więc myślę, że zanęta zadziałała chyba i ryby są, <laughs> więc po tych 3 godzinach, bo łowiliśmy tylko 3 godziny, no trochę te wyniki jednak są całkiem, całkiem przyzwoite.
Na pewno. Ryby są. Zgadza się.
No i mamy tutaj drugiego zawodnika. Jak wrażenia?
Brań dużo, ale ryby niewielkie.
Niewielkie, ale jak widzę głównie płotka, tak?
Głównie płotka, aczkolwiek tak jak przypuszczałem, no zanęta słona, drobna, czosnek to też tak mi się raczej z zimą i płotką kojarzy, no trafiło, nie?
No i rzeczywiście jest tych ryb trochę. No myślę, że mimo wszystko, mimo tego, że to była i pogoda nie taka, jak mieliśmy, jak chcieliśmy, żeby była, ale no te parę płotek tutaj się złowiło.
No tragedii nie ma, coś tam się działo w tej wodzie.
Dobra, no to do wody niech wracają. No i mamy trzeciego zawodnika. Jak ci się łowiło?
No zdecydowanie dominowała płotka, bardzo fajnie, szybkościowo. Można się było pobawić. No. Ogólnie trening udany.
No tak, płotka widać taka drobna, trochę większych też jest kilka, ale głównie płotka, nie było żadnych innych gatunków.
Tak.
Tak?
No jeden leszczyk malutki z odległościówki i tyle.
No i łowiłeś jaką wędką łowiłeś?
11,5 metra tyczką i odległościówką parę rybek dołowiłem, ale głównie skupiłem się na tyczce, ponieważ bardzo fajnie się łowiło.
No i wynik chyba na 3 godziny w takich deszczu i tak dalej, więc jak dzisiaj to było bardzo, bardzo fajnie.
Tak. Tak.
No to fajnie, no to niech teraz wracają do wody, no i gratulacje za wynik.
Dziękuję bardzo.